Czerwca wydaliśmy decyzję nakazującą Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad dostarczenie szeregu dokumentów, które jakby w skrócie mają opisywać ten stan korpusu drogowego, łącznie z określeniem wpływu na tę stabilność korpusu tych robót, które były wykonywane w pobliżu drogi, jak również warunków atmosferycznych, wód gruntowych, wód opadowych. I takie opracowanie z Generalnej Dyrekcji do mnie wpłynęło. Ono określiło stateczność korpusu jako korpus w stanie równowagi, natomiast z obliczeń, które zostały tam założone i z tych badań, z tych odwiertów, które zostały wykonane, wiemy, że jest to stateczność jakby na granicy równowagi. Generalna Dyrekcja, opracowując tą jakby wstępną opinię i geotechnik, który ją wykonywał, w swojej opinii zawarli informację, że ich zdaniem byłaby możliwość puszczenia ruchu lekkiego, czyli tego do 3,5 tony. Natomiast w mojej ocenie, z uwagi na to, że jest to na granicy równowagi, mamy również informację o aktualizacji karty osuwiskowej, która wskazuje, że w zasięgu osuwiska mamy 3 budynki mieszkalne. I z uwagi na to nie zgadzam się na puszczenie nawet ruchu lekkiego, to z uwagi na to, że ten ruch lekki również mógłby wywołać kolejne drgania i kolejne pęknięcia korpusu, co mogłoby doprowadzić do obsunięcia się korpusu drogowego, a tym samym całe osuwisko mogłoby nam się uaktywnić i wtedy mielibyśmy problem nie tylko ze stanem technicznym samego korpusu drogi, ale również ze stanem technicznym tych budynków, które są w zasięgu osuwiska. Więc na ten moment ja nie zgadzam się na puszczenie ruchu nawet lekkiego do 3,5 tony. Natomiast Generalna Dyrekcja, składając tą opinię geotechniczną, tą wstępną, odwołała się od tej mojej decyzji o zamknięciu drogi. I to odwołanie zostało przekazane do Głównego Inspektoratu Nadzoru Budowlanego. No i na ten moment zajmuje się tym jakby odwołaniem Główny Inspektorat. Natomiast no, w mojej ocenie ja nie mogę, dostając odwołanie na bazie tych dokumentów, które dostałem, uważam, że nie mogę zmienić swojej 6 czerwca decyzji o zamknięciu całościowym drogi.